Siemanko, siemanko, ruszamy dzisiejszym porannym pierdolondo i naprawdę mam sporo ciekawych newsów. Jak widzieliście może w zajawce na Twitterze albo na Telegramie lub Discordzie, bo tam wszędzie wam wrzucam te informacje. Mam nadzieję, że dzień rozpoczęliście bardzo dobrze. Ja już jestem po porannej e, kawusi, e, także lecimy z dzisiejszymi informacjami. A trochę nam się e, uzbierało i myślę, że będzie dosyć e, też również i wesoło, i e, śmiesznie, także zapraszam na dzisiejsze e, pierdolondo. Siema Tomek, siemanko. Okej, lecimy. Mamy kartkę z kalendarza, dwudziesty pierwszy czerwiec. E, możecie podejrzeć sobie, kto dzisiaj obchodzi z waszych znajomych e, tutaj imieniny. E, pozdrawiam wszystkich Ludfrydów i Chloe e, oraz ru-, wszystkie Rudolfiny. Chociaż tutaj też Domamir. Bardzo piękne imię. Okej, coraz bardziej zbliżamy się do tego dnia, e, który jest najkrótszym e, dniem a, w roku, także powoli, dużymi krokami. Natomiast dzisiejsze święta nietypowe to święto muzyki, dzień deskorolki, więc jeżeli macie jakieś deskorolki, to można dzisiaj się wybrać deskorolką do roboty. Międzynarodowy Dzień e, Jogi, e, więc e, można się wyciszyć, wy, wychillować, pomedytować. E, Światowy Dzień Żyrafy, pozdrawiam Roberto, dzisiaj Światowy Dzień Żyrafy, nasz ekspert w kryptoekipie e, od żyraf, także Roberto wie, o co chodzi. Światowy Dzień Hydrografii, nie wiem, co to jest hydrografia, coś związane z wodą, ale pozdrawiamy wszystkich e, hydrografów. Mm, cytat dnia: jeżeli kochasz, czas zawsze odnajdziesz, a nie mając nawet ani jednej chwili. Bardzo mądrze. Okej, a jeszcze przy, przysłowie: Dzień Świętego Alojzego przyczynia wina dobrego. Oto idealne przysłowie dla e, Tomka, specjalisty od wszelkich e, kompotów. Okej, sprawdzamy kryptowalutę, jak się to wszystko dzisiaj zachowuje, leci, spada, mm, rośnie. Jak widzicie, mm, w ciągu dwudziestu czterech godzin e, mamy tutaj wzrosty i na Bitcoinie, i na Ethereum. Także jeżeli kupowaliście na tych bardzo mocnych spadkach, no to teraz powinniście być bardzo mocno zadowoleni. Tak samo z B N B. Pozostałe kryptowaluty dużo wolniej niby odbijają. Natomiast jak widzicie po Solanie jej się gdzieś tam śpieszy, tak samo Polka, więc wiem, że parę osób tutaj się ładowało, szczególnie w Polkę.
A więc może być bardzo, bardzo mm, zadowolony. Ja powiem szczerze, to jeszcze dzisiaj będziemy rozmawiać. Wczoraj się załadowałem w Solanę pod zakupy e, Walkena, więc e, już myślałem, że będę na grubej stracie, a to nawet może i dobrze wyjdzie, wyjdzie gdzieś tam e, z plusem. Zobaczymy, do kiedy będą mm, te wzrosty. Okej, mm, lecimy z informacjami e, tutaj na BeInCrypto. Analiza on-chain, zrealizowana strata inwestorów B T C osiąga nowe A T H. No i tutaj mamy, że w trakcie ostatnich sześciu dni inwestorzy zrealizowali a, dziewiętnaście przecinek sto dwadzieścia jeden miliarda U S D, e, czyli do dolców straty w Bitcoinie. Także jak widzicie tutaj e, też inwestorzy e, pojechali e, na stracie. Jeżeli chcecie więcej gdzieś tam sobie doczytać e, tego artykułu, e, to wrzucam wam na czacie. Ja wam tylko robię takie e, zajawki, ewentualnie czasami się e, odnoszę do tych e, artykułów. Natomiast tutaj jakaś jest e, analiza, kto, kto takimi, takim pierdolondo jest zainteresowany, to warto na to sobie mm, spojrzeć. Eee, Tutaj macie informację, że Bitcoin w sidłach kryptozimy, wina coraz bardziej jastrzębia polityka Fedu. Czyli w Stanach Zjednoczonych też mają swojego jastrzębia, nie tylko Polska ma jastrzębia. No i zauważmy, że w maju inflacja wyniosła aż osiem przecinek sześć procent wobec osiem przecinek trzy procent odnotowanej w, w kwietniu. Czyli mamy tutaj wynik najwyższy od czterdziestu lat. Jeżeli chodzi tutaj o te informacje odnośnie mm, winy Fedu, to też mamy informację prezesa F T X, który właśnie twierdzi, że podwyżka tych stóp procentowych jest po, przez Fed jest głównym pro-, powodem właśnie krachu na rynku kryptowalut. No i ja jestem ciekawy, jak tutaj dalej to będzie wszystko e, wyglądało. Mm. I macie jego te cytaty, czuję, że mamy obowiązek poważnie rozważyć wkroczenie do akcji, nawet ze stratą dla nas samych, aby powstrzymać zarażenie. Nawet jeśli to nie my spowodowaliśmy kryzys, ani nie byliśmy w niego zaangażowani, myślę, że to właśnie jest zdrowe dla ekosystemu i chcę robić to, co pomoże mu się rozwijać i kwitnąć. Ja też polecam obejrzeć w ogóle film, e, gdzieś tam na YouTubie na pewno znajdziecie e, o tutaj, e, o prezesie, e, o samie Bankman e, Fridzie, czy jak to tam się on e, zowie. Człowiek, który bardzo szybko się dorobił właśnie na kryptowalutach, założył swoją giełdę, no i też jest znany z bardzo dużego serducha, gdzie spo, spory, czy sporą część zysków prze, przeznacza na różne rzeczy charytatywne, więc tutaj też gdzieś tam nie można wykluczać, że powiedzmy kilka giełd, to co wcześniej rozmawialiśmy odnośnie te Celsjusza czy, czy, czy innych tutaj takich ważniejszych aktywów kryptowalutowych, że gdyby coś, coś leciało, to raczej chyba giełdy będą się, czy, czy takie poważniejsze aktywa będą się nawzajem starały wspierać, żeby to wszystko nie runęło. Ok, lecimy dalej. Mamy tutaj informację odnośnie tego, że główny inwestor Celsjusza proponuje plan naprawczy dla platformy. Generalnie mamy takie pierdolondo, skąd się wziął ten e, tutaj gościu. Natomiast tak naprawdę mm, okazuje się potem na samym końcu, że, że, że tak naprawdę to on nic, nic nie powiedział. Ma jakiś plan, ale, ale też nie powie, także tutaj na ten moment ci, którzy się zapakowali w Celsjusza, no to w mojej opinii e, muszą chyba jeszcze długo, długo po, poczekać. Mm, można powiedzieć szczerze, że ciężko, ciężko powiedzieć, co tutaj by było dobre dla, dla Celsjusza, bo powiedzmy sobie szczerze, w momencie, kiedy oni odblokują te, te wypłaty, to podejrzewam, że e, lwia część osób zaangażowanych w Celsjusza po prostu będzie chciała to wypłacić, co spowoduje, że znowu stracą płynność. Więc wydaje mi się, że jedyna mm, tutaj szansa to czekać, aż będą jakieś wzrosty na, na krypto, a ewentualnie zaryzykować i dać ludziom jakieś, nie wiem, wyższe, wyższe procenty. Chociaż to też może pogłębić ich stratę na rynku, więc nie ma dobrego wyjścia z tej sytuacji. A tutaj bardzo ciekawy artykuł um, odnośnie Jeffrey'a Huanga, przedsiębiorcy z branży technologicznej, byłego muzyka. Byłego muzyka to się wcale nie dziwię, bo na YouTubie przesłuchałem jeden kawałek, więc lepiej dla branży muzycznej, że to były muzyk, który sobie stworzył, e, albo nie stworzył, albo przy udziale znajomych e, gdzieś tam stworzyli sobie dziesięć projektów kryptowalutowych, no i wy, wyłudzili dwadzieścia dwa tysiące tokenów Ethereum. A myślę, że bardzo ciekawy artykuł, możecie sobie go przejrzeć, natomiast ja wam tylko pokażę, jakie projekty były na tej liście. Macie tutaj Mitrila, Formosa, projekt numer trzy Machi X, Cream Finance, coś kojarzę właśnie Ten Wi-Fi Finance też mi się gdzieś tam obiło o uszy, Swag Finance, Midcash, Typon Cash, Mood Games. Mood Games właśnie też mi się co, co, coś kojarzy, nie wiem, czy na Discordzie tego akurat nie widziałem. I Squid DAO. No to tutaj też gdzieś tam na, na famie. Jak widzicie, no można, można, tak, robimy, robimy projekty, udajemy, że, że nie wyszło i zawijamy a, całą kasę i generalnie zawijamy się mm, z rynku. Ok, lecimy tutaj e, z kolejną informacją. E, macie tutaj inf-, info odnośnie Cardano, czyli że czekają na ważną aktualizację. Natomiast niemniej ważne jest to, że Izrael i Hongkong testują swoje C B D C. E, także no zobaczymy e, odnośnie jak to wszystko wyjdzie. E, czyli tak, macie informacje odnośnie aktualizacji blockchaina Cardano, które wejdą w życie przed końcem czerwca. No trochę dziwne, przed końcem czerwca już mamy koniec czerwca, zostało zaledwie dziesięć dni, e, więc albo wchodzi, albo nie wchodzi. E, Nazwa dosyć ciekawa, Vasili e, Hard Fork, także nie wiem, ukłon w kierunku <laughs> Rosji. Um, Okej, no i też macie informację, że Bank of Israel oraz Hong Kong Monetary Authority współpracują w celu przetestowania waluty cyfrowej Banku Centralnego. Będzie test dotyczył kluczowych rozwiązań z, z cyberbezpieczeństwem. Także to ma wszystko ruszyć w trzecim kwartale. No i zobaczymy, w jakim to kierunku wszystko pójdzie. Generalnie skoro gdzieś tam e, państwa e, idą w kierunku walut cyfrowych, więc wydaje mi się, że mm, odnośnie krypto to, to nie będzie te, tak źle, jak wszyscy to zapowiadają, że e, wszystko nam się e, poskłada. Lecimy jeszcze tutaj z dwoma newsami. Macie informację, że Bitcoin Whale przeniósł nagle prawie dwa miliony dolarów B T C w weekend. Um, no i tutaj e, macie informację, że właśnie te ruchy nastąpiły w sobotę, e, gdzie Bitcoin spadł poniżej poziomu dwudziestu tysięcy dolarów. E, no i e, serię takich właśnie dużych te, te transakcji występujących po sobie, taki macie Whale Alert, zostało to zarejestrowane. No i dokonano w przeciągu kilku minut pięciu takich samych transakcji wartych około dwieście pięć przecinek trzydzieści pięć miliona dolarów Każda. Także zobaczymy, co tutaj się będzie działo. Mm, tutaj, jeżeli ktoś takimi rzeczami się interesuje, to podrzucam kolejny artykuł, warto sobie do tego spojrzeć, a my zmierzamy w kierunku coraz tutaj jakby luźniejszej treści. Jeżeli chodzi o Bitcoina, to tutaj zostały przeprowadzone badania, no i wyszło, że obecnie kopanie Bitcoina wychodzi o pięćdziesiąt sześć razy, zużywając, że Bitcoin a, poprzez, poprzez że górnicy kopiąc Bitcoina, o tak, w ten oto sposób, zużywają pięćdziesiąt sześć razy mniej energii um, niż e, tutaj e, gdzieś tam te transakcje na, na rynku e, tradycyjnym, czyli w klasycznym systemie e, finansowym. E, no wydaje mi się, że, że tutaj w zależności od tego, co będziemy brali pod uwagę e, te, jako miernik, to, to wydaje mi się, że te badania można sobie w jakim chcemy kierunku e, dostosować. E, kluczowe jest to, o co to było gdzieś tam mm, oparte. Ok, lecimy z takimi e, rzeczami, jeżeli chodzi o tutaj polskie projekty, to Legends of Elysium. Nie wiem, czy startowaliście w konkursie na nazwę tutaj e, tej kreatury. Em, było do wygrania sto dolków, także e, Michał, Aleksander i Juci e, wygrali. Nie wiem, czy tutaj ktoś jest od nas, no ale wszystkim e, zwycięzcom e, gratuluję. Bardzo ważna rzecz e, odnośnie Sorare. Pamiętajcie, że dzisiaj za trzy godziny już e, startuje nowa kolejka. Mm, to samo e, a, e, tutaj e, też polecam e, o zaangażowanie się do Sorare Mega, tak żeby wasze karty jak najwięcej przynosiły wam wartości. Także i można grać w Sorare, i w Sorare Mega, i w jednym i drugim. Mamy też do wygrania tutaj na przykład w Sorare Mega limitowane karty, tak, za pierwsze cztery miejsca. Oczywiście te miejsca nie jest łatwo tutaj e, zdobyć, no ale kto wie, mm, jak nie będziemy próbować, e, to się nie dowiemy. Mm, Okej. E, wczoraj wszyscy czekaliśmy na zakup skrzynek, jeżeli chodzi o Walkena. Skończyło się to tak, że podobno Solana była na tyle yy, zapchana. Ja widziałem, co się dzieje na Discordzie, to tam ludzie w, w ogóle hejtowali dosyć mocno projekt. Ja wczoraj dosyć mocno z beką podchodziłem do tego, bo, bo coś czułem w kościach, że, że tak to się skończy. Często projekty z bardzo ogromnym hypem, niezależnie na jakim blockchainie to jest, Pamiętacie pierwsze paczki z Real Vivra, a przypominam, że jest to na B S C, również były problemy. E, czy to było Pegazy na Poligonie? Na Poligonie to już nie wracajmy do tych smutnych e, rzeczy. Także naprawdę spory był e, hype, spore zainteresowanie, no ale nic z tego. Także czekamy, kiedy e, kolejne mm, paczki, e, kolejne w zasadzie poszło chyba tylko kilka paczek, więc tak naprawdę z tych dziesięciu tysięcy całość jest do sprzedaży, więc trzeba czekać, kiedy zespół wszelkie rzeczy naprawi, albo poczeka, aż Solana będzie bardziej e, sprawna. Natomiast zanim to się wydarzy, to mamy dzisiaj Launchpada. E, ja już e, tutaj się zarejestrowałem, tak jak Wam mówiłem, e, w moim wypadku będzie to loteria. Jak widzicie, to, to jest mój e, numer na, na loterii. E, widzimy dwadzieścia, dwadzieścia jeden tysięcy sześćset dwadzieścia jeden użytkowników będzie brało udział w loterii. No i dziś do godziny, e, tutaj macie, mm, mm, już Wam mówię, do godziny mm, dziesiątej pięćdziesiąt dziewięć U T C e, składacie tą e, alokację. E, zapisujecie się, subskrybujecie czy na bity, czy na loterię. No i musicie pamiętać, że jak wybierzecie loterię, to nie możecie wybrać bitów. Jak wybierzecie bity, e, to nie możecie wybrać loterii. Ja Wam już tłumaczyłem, że, że w moim wypadku wybieram loterię, ponieważ ja tych bitów dużo nie posiadam i w, nawet jakbym chciał zakupić dużo większą liczbę bitów, no to raczej średnio by mi się to opłacało. Wydaje mi się, tak jak rozmawiałem z Maćkiem, że minimum trzeba około trzech tysięcy bitów, czy tam nawet, nawet lepiej po-, posiadać dużo więcej. A patrząc jeszcze, że ten bit dosyć e, mocno spadł, no to e, kto wie, czy, czy sporo osób nie pokusiło się o jakieś takie e, zakupy i, i rozszerzenie swoich e, alokacji. Więc pamiętajcie, macie jeszcze trzy godziny pięćdziesiąt sześć minut, żeby tutaj subskrybować. Jeżeli tego nie zrobicie, to będziecie ręką w nocniku, jak nie całą e, głową, bo po prostu przegapicie całego launchpada. O moich strategiach możecie zobaczyć na YouTubie, natomiast kolejną rzecz, o której przypominam, no to mamy e, tutaj e, w S O T A. E, dołączcie do naszego zespołu, czterdzieści trzy osoby mamy, mm, jeszcze brakuje do, do kolejnego poziomu e, nagród siedem e, osób, albo jeszcze do kolejnego pięćdziesiąt siedem, więc nie zwlekajcie, trzeba posiadać na koncie spot ponad pięćset dolarów, czyli na przykład pięćset jeden, więc jeżeli na przykład, nie wiem, startujecie w Launchpadzie tym albo kolejnym, bo już wkrótce odbywa się kolejny Launchpad na Bybicie, ewentualnie za chwilę, tutaj też już macie informacje gdzieś tam na naszych stronach, za chwilę będzie możliwość stakowania przez kilka dni U S D C przy wyższych dużo procentach niż to zazwyczaj się odbywa, więc też zawsze można sobie przesłać tylko po to, żeby trochę zarobić i się za-, zarejestrować i a, wspomóc nas, żebyśmy wspólnie mm, tutaj zdobyli kolejne nagrody. Jeżeli chodzi o mój kanał, no to mm, z uwagi na to, że została przeło-, zostało przełożony zakup skrzynek, możecie zobaczyć, jak zakupić skrzynię w Walkenie, z czym to się wiąże i jaka jest moja strategia. No i chyba i ewentualnie na, na szybki kryptofutbol, gdzie troszeczkę sobie porozmawialiśmy o piłce, trochę informacji o, e, czyli dużo więcej o Sorare, Metasoccer i Real F I F. A, tradycyjnie mm, pamiętajcie, by oglądać y, Pierdolondo. No i lecimy z tymi bardziej zabawniejszymi a, newsami, demotywatorami i innymi pierdołami. Macie e, informację, że na Mistrzostwa Świata dwa tysiące dwudziestego drugiego można dostać siedem lat więzienia za uprawiania e, seksu e, w Katarze. No i przedstawiciele FIFA ostrzegają, że e, tutaj e, zakaz nie dotyczy tylko par, które są w związku małżeńskim. E, ja osobiście e, wiem, e, że to dosyć mocno jest to i restrykcyjne prze-, przestrzeganie. Mój znajomy był, w ogóle są problemy, że jeżeli nie jesteście małżeństwem, to nawet żeby wynająć gdzieś hotel, więc on musiał na bookingu sobie gdzieś tam oddzielnie wyszukiwać. Z tego co pamiętam, chyba mieszkał gdzieś u Rosjanina. Więc tutaj musicie uważać, w krajach arabskich jest to dosyć mocno przestrzegane. Dodatkowo w, Ka-, w Katarze też będą problemy tutaj mm, ze spożywaniem alkoholu, więc jeżeli chcecie e, gdzieś tam e, wskoczyć sobie, mm, że tak powiem, i poimprezować sobie w nocy i pokotłować się w pościeli i spożyć alkohol, to na pewno nie jest te miejsce. Natomiast jeżeli chcecie gdzieś tam wyjechać w spokoju bez waszej pa-, partnerki na Mistrzostwa Świata, to możecie idealnie pokazać jej ten artykuł, że no bez sensu i tak niczego nie będzie. Też oszczędzicie dzięki temu em, kasę tutaj, yy, bo wiadomo, wyjdziecie na mecz, wasze partnerki idą gdzieś tam sobie za-, z-, zakupy porobić, no chyba że będziecie oddzielnie w oddzielnych pokojach w hotelu e, mieszkali. Natomiast w mojej opinii, no nie o takie mis-, mistrzostwa e, świata e, walczyliśmy. Ani nie poruchasz, ani nie popijesz, no Dobrze, dobrze, że jeszcze pi- piłkę pozwalają e, oglądać. Także tutaj dosyć taka e, ciekawostka. No i z tego tytułu, jak nie można pić, jak nie można się zabawić, to po co jechać do tego Kataru? Okej, ale tutaj na przekór losu sieć e, francuska Auchan wyszła na e, tutaj z inną inicjatywą w kierunku Polek. E, także mm, minetka z serem i cebulą za jedyne tam dwa złote i siedemdziesiąt dziewięć groszy. Także z tego, co słyszałem, to dzisiaj wsze-, wszystkie kobiety e, rzuciły się. E, Auchan jest mocno oblegany, także gratuluję e, pomysłu. Tak trzymamy. E, także wiadomo, Francuzi także się znają na tych sprawach. Okej, kolejny demotywator. Jak można jeść te piękne stworzenia? Mm, odpowiedź to pytanie retoryczne, czy pytasz o przepis, żeby nie było niedomówień. Um, z tego co wiem, to w Trójmieście można dostać kiełbasę z Daniela. E, mm, także przypominam, że Daniel to taki jeleń. Natomiast e, lecimy sobie z demotywatorem kolejnym. Jesteś taka piękna. Jak chciałeś, e, jak chlałeś w robocie, to wracaj do domu z buta. Nigdzie po ciebie nie jadę. I taka mądra. Czy wa-, wasze partnerki też są również takie, takie mądre? Także tutaj z życia wzięte. No i teraz znalazłem takiego de- demotywatora. Zazwyczaj wam puszczam kryptowalutowego demotywatora, natomiast w mojej opinii bardzo mocno krypto, e, demotywator. Mm, gdybym wtedy miał e, to doświadczenie co dziś, nie popełniłbym tylu błędów. I odpowiedź, gdybyś wtedy nie popełnił tych błędów, nie miałbyś tego doświadczenia, które masz dziś. No i to jest cała prawda o życiu, ale też cała prawda o kryptowalutach. Jeżeli nie popełnimy pewnych błędów, to na cudzych błędach e, ciężko nam się uczyć, więc w tym wypadku jest to taka dosyć mądrość e, życiowa. No i wydaje mi się, że warto też e, gdzieś tam nie patrzeć e, z żalem w tył, tylko zastanowić się, jakie błędy popełniliśmy i jakie wnioski e, trzeba e, wyciągnąć, żeby tych błędów e, więcej nie popełniać. No i kończymy mm, dzisiejsze Pierdolondo e, tutaj z informacjami z, z naszej strony kryptoekipy. Pamiętajcie, że tutaj macie dostęp do naszych social mediów, czyli Telegrama, mm, Twittera, mm, Facebooka. Oczywiście mm, tutaj u dołu też jeszcze informacja o Discordzie, bardziej takie medium gamingowe, gdzie do-, dowiecie się o różnych e, projektach, na które teraz spoglądamy. Bardzo mocny materiał, polecam moje kryptomyśli, jeżeli chodzi o Macieja. Tu widzicie, jest poradnik do Walkena. Jeżeli ktoś jeszcze nie wie, co to jest za projekt, to przed dzisiejszym launchpadem warto obejrzeć. Pewnie dzisiaj jeszcze wrzucę na stronę tutaj, jak zrobić te zakupy skrzynek, bo nie spodziewałem się, że e, to wszystko się, się nie uda. Ra- Myślałem, że się zapcha, ale że, że gdzieś tam te zakupy się gdzieś tam e, powiedzmy odbędą. No i kolejne konkursy, jak widzicie, co tydzień mamy coś ciekawego dla, dla Was do, do wygrania. Tym razem konkurs to Cyber Life i możecie wygrać wejściówki na Ultra Europe Festival mm, oraz pięć zestawów gadżetów, więc jeżeli ktoś lubi muzykę elektroniczną, to jak najbardziej przypominam, że festiwal się odbywa w Chorwacji. No i macie informacje odnośnie Sorare. Pokazuję, jak drużyny, jak spoglądać tutaj na drużyny, które będą grały podczas Mistrzostw Świata i jakich zawodników gdzieś tam sobie przytulić. Jeżeli chodzi o dzisiejsze Pierdolondo, to by było na tyle. Mam nadzieję, że troszeczkę e, uśmiechnęliście się i e, dzięki temu dzień, e, w dzień wskoczycie z tanecznym e, krokiem. E, także wszystkiego dobrego. Zapraszam jeszcze na dzisiejszy live z krypto ekipą. Pamiętajcie, dzisiaj godzina dwudziesta. A to było na tyle. Trzymajcie się, na razie. Heja!